Cześć, witajcie bardzo serdecznie, ja jestem Vuppo, to jest Minecraft Week numer siedem. Sporo zmian, głównie graficznych, e, wizualnych, jak też audio. Pozmieniałem wszystkie grafiki, e, jak i te przejścia, które prezentowały dany dzień tygodnia. No i to chyba na tyle. Fajny styl mi się udało wykreować, według mnie oczywiście, to jest moja opinia. Wasze opinie powinny być w komentarzach niżej, także zachęcam serdecznie do ich pisania. No i filmików jest troszkę więcej, yy, i są one naprawdę fajne, yy, bardzo oryginalne, tak, w tym tygodniu są oryginalne filmiki, także musicie obejrzeć, więc zapraszam. Dzisiejszy Minecraft Week rozpoczynamy odcinkiem z mindfuckowej mapy o nazwie SkyGrid Survival. Autor tworząc taką mapę musiał być w dziwnym stanie, if you know. Zresztą sprawdźcie materiał Pitcha i ocencie sami. Po sporej przerwie Sitr0x wraca do nagrywania Yogboxa. W dwunastym odcinku zobaczycie zmiany, jakie zaszły na mapce oraz jak autor buduje towncraftowe konstrukcje. Zachęcam do oglądania tej serii. Jeżeli chcecie obejrzeć luźniejszy odcinek z dobrej minecraftowej serii, to zapraszam do Frixona. W filmiku zobaczycie również budowę farmy trzciny cukrowej oraz oprowadzanie po świecie. Pan Śmietanka i Jaskiniowiec powracają ze swoimi przygodami. Odcinek oferuje nam sporą dawkę humoru i śmiechu, także warto obejrzeć, aby chociażby się odstresować. Karo i Spencer tworzą naprawdę zabawny duet, przy którym nie sposób się nudzić. W swoim pierwszym odcinku survivalowej mapki pokażą, na co ich stać. Nie martwcie się, nie obejdzie się bez faili. Brakowało wam więcej różnorodnych wiosek odpowiadających każdemu biomowi? Teraz jest to możliwe. P L Minecraft kropka P L zaprezentował nam bardzo ciekawą modyfikację uzupełniającą te braki. Sprawdźcie, bo warto. Terra Firma Craft to bardzo rozbudowana i interesująca modyfikacja, dzięki której Minecraft jeszcze bardziej przypomina realny świat. Naprawdę warto obadać tego moda, a możecie to zrobić oglądając filmik Gutiego.
Wtorek kończymy filmikiem Krzakera, który zaprezentował modyfikację dodającą nowy typ świat do generatora Minecrafta. Są to wielkie szklane kule z różnymi biomami znajdującymi się w nich. Vertez i Bunny kontynuują swoją przygodę z ogromną adventure'ową mapką. Obejrzyjcie piąty odcinek z ich zmagań i sprawdźcie, co napotkają tym razem. Remek po powrocie z wakacji i po uporaniu się z YouTube'owymi problemami zaczął ponownie nagrywać. Pierwszym materiałem na nowym koncie był budowniczy odcinek Survivalu z Blowem. DayZ wkracza do Minecrafta. Są nawet do tego specjalne serwery, gdzie można sobie fajnie pograć samemu bądź ze znajomymi. Właśnie taką rozgrywkę zaprezentował nam Angular. Jeżeli nie wiecie, na czym to polega, to polecam obejrzeć jego filmik. Minecraftowych maszynim na polskim YouTubie niestety nie jest zbyt wiele, a szkoda. L J jednak stara się je podtrzymywać i tworzy machinimy o różnej tematyce. Tym razem pokazuje nam przebudzenie tajemniczego Glora. Obejrzyjcie filmik, aby poznać jego historię. W drugim czwartkowym filmiku możemy zobaczyć zdolności budownicze Remka. Zaprezentował nam ogromne i zajebiście wyglądające drzewo. Obejrzyjcie materiał, sprawdźcie, jak ono wygląda i pomyślcie sobie, jak fajnie by się paliło, haha. Efektem nudów Lowlife'a i Maćka jest wspólny escape. Może nie uwierzycie, ale obeszło się bez teleportów i faili. Musicie obejrzeć sami, aby uwierzyć. Wilki, wilki, wszędzie wilki. I to ile rodzajów. Tak właśnie można opisać modyfikację More Wolves Mod zaprezentowaną przez YaGGiexa. Zapraszam do oglądania. Krzaker rozpoczyna nowy sezon Let's Playa na modach. Zobaczcie odcinek i sprawdźcie, jakie przygody czekają na niego tym razem.
W piątek szef zaprezentował oryginalną modyfikację do Minecrafta, dzięki której możemy przebrać się za danego moba, zakładając jego maskę. Może zrobimy karnawał, przebierając się za wszystkie moby? Chcecie pojeździć samochodem w Minecrafcie? No problemo! Teraz jest to możliwe dzięki modyfikacji o nazwie Cars. Aby sprawdzić, jak wygląda auto i jak się je tworzy, obejrzyjcie filmik Deltiego. To Beatka! What the fuck? Tak, dokładnie. Świetna piosenka by L J i Chudy. Musicie posłuchać, bo naprawdę warto. Tekst jest chwytliwy i łatwo wpada w ucho. Docencie autorów za ich zdolności. Miki i nowa hardkorowa seria? Ciekawe, jak mu pójdzie. Oglądajcie pierwszy odcinek nowego Let's Playa i sprawdźcie, co ciekawego dzieje się w filmiku. Horror z życia to seria fabularna tworzona przez Kusima. Wszystkie epizody są naprawdę profesjonalnie wykonane i mają bardzo ciekawą fabułę, a efekty wizualne, jak i dźwiękowe sprawiają, że ogląda się je z zaciekawieniem. Seria godna śledzenia, także zapraszam do oglądania. Skilled Escape Jumps Turn to minecraftowy turniej mający na celu wyłonienie najlepszego parkurowca na świecie. Czegoś takiego na polskim YouTube jeszcze nie było. Naprawdę warto obejrzeć odcinek, aby dowiedzieć się więcej o tym projekcie, jak i sprawdzić, czy No Life wygra ze swoim przeciwnikiem. Unbelievable to youtuberka, która z pewnością dba o swoich widzów. Na ich życzenie powstał siódmy odcinek z serii na Technic Packu, skupiający się na zbieraniu surowców. Mimo iż tematyka może wydawać się banalna, materiał jest bardzo ciekawy, głównie za sprawą dobrego komentarza. W tym tygodniu jest brak nowości z minecraftowego świata, gdyż Mojang przygotowuje się do Mineconu, który będzie w listopadzie. Yy, dokładnie będzie w Paryżu, bodajże w Disneylandzie, jeżeli się nie mylę. Yy, podam wam link po prostu do ich strony, to będziecie mogli sobie poczytać. Także co, no nie ma dzisiaj żadnych nowości, więc kończymy.